W dzisiejszym odcinku z nowej gry o nazwie Rumble Hockey na moim kanale, która, przypominam, jest wspierana przez Supercell, bo Supercell posiada pięćdziesiąt jeden procent udziału w studiu, które tę gierkę stworzyło. Zrobimy sobie, moi drodzy, mały opening, bo udało mi się zebrać całkiem sporo skrzynek, plus, moi drodzy, mamy dwie bardzo fajne i jednocześnie bardzo tanie oferty. W dzisiejszym odcinku otworzymy wszystkie skrzynki, które udało mi się zebrać, kupimy sobie oferty, no i mam nadzieję, że uda się dzisiaj odblokować jakąś nową postać, a może, kto wie, nawet legendę. Zanim jednak to, to pamiętajcie, że jeśli ta gra wam się spodoba i jeśli będziecie chcieli zagrać w nią na swoim telefonie, to pobierzcie ją koniecznie z pierwszego linku, który jest podany w opisie, bo jeśli pobierzecie grę z tego linku, to dostaniecie za darmo po przejściu tutoriala taką oto skrzynkę, w której macie gwarantowane sto gemów oraz, moi drodzy, jakąś fajną postać. Mnóstwo osób brało już tę gierkę, coraz więcej osób w nią gra, także robimy, słuchajcie, wszystko, żeby ta gra stała się hitem, bo no jest, słuchajcie, naprawdę kozacka. Jeśli chcielibyście również zagrać, przypominam, link w opisie, ale po dzisiejszym odcinku ktoś z was standardowo otrzyma ode mnie tego oto super chesta wartego czterysta gemów, a właściwie kartę Google Play w App Store o wartości dwudziestu czterech złotych, za którą będziecie mogli tę skrzynkę kupić. Żeby mieć szansę na wygraną, wystarczy, że pod tym filmem zostawicie łapkę w górę, zasubskrybujecie mój kanał i walniecie obok dzwoneczek, no i w komentarzu napiszecie, jaki nick macie w tej grze. Dodatkowo, słuchajcie, fajnie, gdybyście wpisali mój kod twórcy w Rumble Hockey, czyli wchodzicie do sklepu, przesuwacie na maksa na dole i tutaj, jak widzicie, wpisujecie kod sitr0x. Was to, moi drodzy, nic nie kosztuje, nic na tym nie tracicie, a mi bardzo pomagacie, więc dzięki wielkie każdemu, kto pobrał grę z mojego linku, kto ma wpisany mój kodzik, a póki co, słuchajcie, przechodzimy do otwierania skrzynek. Okej, w takim razie, jak widzicie, jesteśmy już w ekranie głównym i zaczniemy sobie standardowo od skrzynek za mecze. Ja tych skrzynek nie otwierałem, żeby zostawić ten odcinek, może wypadnie jakaś nowa, fajna postać, ale zaczniemy sobie, słuchajcie, od pierwszej skrzynki od lewej. Mamy tylko srebrne skrzynki, więc zobaczymy, co będzie. Na razie punkty mocy do Lovera i mister Fire'a plus monety. Lecimy z drugą e, skrzyneczką, mamy dwadzieścia sześć monet, mamy, słuchajcie, e, punkciki do nowej karty. To nie jest nowy zadymiarz, bo ja tę postać już odblokowałem, tylko jeszcze, słuchajcie, jej nie sprawdzałem. Już wam pokażę, jak wygląda. Proszę bardzo, e, mamy sobie, o, takiego oto pana. Czekajcie, ale ja nie chcę go ani ulepszyć, chcę go tylko zobaczyć, ale chyba nie mogę. O, mogę tutaj. Royal Danga mamy. Tak jak mówię, słuchajcie, tę kartę odblokowałem już wczoraj, więc to nie jest nowa postać dzisiaj, ale lecimy dalej. Mamy monety, mamy punkty do Bulla, punkty do mister Big Shota i niestety nic więcej. No i, moi drodzy, ostatnia srebrna skrzynka z dołu, mamy punkciki mocy, monety, no i również nic więcej. Lecimy w takim razie dalej. W prawym górnym rogu, słuchajcie, mamy skrzynkę za zdobyte gole. Zobaczymy, co z niej będzie. Jest sto osiem monet, dwa gemy, także bardzo fajnie. Do tego punkty do Mołotowa, punkty do Royal Danga, punkty do Magnetmana, punkty do Royal Doga. No i tyle. W lewym górnym rogu, słuchajcie, mamy skrzynkę za wykonywanie questów. Ją też sobie otwórzmy. Są monety, są punkty do Cannonmana, Royal Danga i nic więcej. No i chyba, moi drodzy, wszystkie skrzynki, które miałem zebrane, już otworzyłem. W takim razie wejdźmy sobie do sklepu, no i kupmy dwa razy ofertę za cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. Tutaj, moi drodzy, przypominam również o kodzie sitr0x w Rumble Hockey. Jak widzicie, na samym dole sklepu można kod sitr0x wpisać. Jeśli pobraliście grę z linku w opisie, to nie musicie tego robić, bo przez miesiąc jakby i tak nie wspieracie, ale pamiętajcie, żeby po tym miesiącu, słuchajcie, mieć tutaj wpisany mój kodzik. A póki co bez przedłużania, kupujemy, słuchajcie, z ofertę za cztery dziewięćdziesiąt dziewięć, której mamy dwa tysiące monet, pięćdziesiąt gemów oraz Glory Chesta. Okej, moi drodzy, jak widzicie, oferta już kupiona, monety trafiły na moje konto, mamy punkty do Tiny Tanuki, punkty do Bulla, Punkty do Bomberhena i niestety nie ma nowej postaci. Ale mam, jak widzicie, jeszcze jedną, dokładnie taka, taką samą ofertę, więc ją również kupimy. Okej, oferta kupiona. Fajne jest to, słuchajcie, że w tej grze oferty są mega tanie, a w poprzednim odcinku, jeśli nie widzieliście, to wypadły mi, słuchajcie, trzy nowe postacie z jednej skrzynki, a łącznie blokowałem pięć postaci, słuchajcie, kupując chyba ofertę za dwadzieścia cztery złote. Tak czy inaczej mamy, słuchajcie, monety, mamy punkty do tego i mamy, słuchajcie, nową legendarną postać. Mamy pierwszą legendę w tej gierce, którą, jak widzicie, jest Stomparo. Słuchajcie, jaram się niesamowicie. Jest to postać, którą od dawna chciałem trafić. Jest to moim zdaniem jedna w ogóle z lepszych postaci, przeciwko którym grałem, bo strasznie mnie denerwowało, jak ktoś miał tego Stomparo w swojej drużynie. Jak widzieliście, w ofercie za pięć złotych udało mi się trafić legendę. Dalej mamy punkty mocy do Lazy Pandy. No i jak widzicie, to wszystko. Powiem wam szczerze, tego to się nie spodziewałem. Mamy tu jeszcze ofertę za czterysta gemów, w której kupimy sobie karty do Tigera. Ja mogę to zrobić, słuchajcie, bo e, Tiger jest spoko. Aha, to nie tylko do Tigera, słuchajcie, to są do kilku postaci, ale do Tigera mamy gwarantowane, okej. Mamy, jak widzicie, pięknie ulepszone teraz nasze postacie. No i więc, słuchajcie, kupować już nie będziemy. Mamy nową, słuchajcie, pierwszą legendarną postać. No i chyba będzie trzeba ją za chwilę przetestować. No dobra, moi drodzy, w takim razie zobaczymy, jak wygląda pierwsza legenda w moim teamie. Jak widzicie, słuchajcie, mamy tutaj Stomparo, czyli właśnie, jak widzicie, pierwszą legendarną postać. Ja wiem, jak ta postać działa, bo grałem już parę razy przeciwko niej i powiem wam szczerze, że jest mega O P. W skrócie ta postać działa tak, słuchajcie, że wskakuje na krążek i odbija go w stronę bramki przeciwnika. No i powiem wam szczerze, że naprawdę łatwo tą postacią strzelić. Ale zastanawiam się, słuchajcie, teraz, za kogo dać tę postać w mojej drużynie. Powiem wam szczerze, że moja drużyna, no jest ciekawa i chyba dam, wiecie co, za Hipdozera. Trochę taniej będzie wtedy y, mój deck kosztował. Wydaje mi się, że powinniśmy wtedy mieć szansę. No i zaraz zobaczymy, jak nam będzie szło. Okej, moi drodzy, mamy tu jakiegoś przeciwnika, mamy oczywiście mój składzik i zaraz zobaczymy, jak będzie nam szło. On puścił nam małpę i powiem szczerze, że ta małpa jest tak dobra, że jak widzicie, no to jest coś, to jest przesada. Ja bardzo chciałbym tę małpę, ale nie mogę jej jeszcze trafić. Tak czy inaczej mamy tego em, nowego, legendarnego, chciałem powiedzieć zadymiarza, ale nową postać, więc zobaczymy, jak tam za chwilę nią e, pójdzie. Okej, tutaj bulka trzeba było puścić, dobra, tam mamy wilka i mamy, słuchajcie, tę legendę. Zobaczmy, jak tam wyjdzie, puszczamy ją tutaj, zobaczymy, czy da radę zaraz trafić. Teraz niestety nie dał rady odbić krążka. Boże, jaki to ma strzał! Słuchajcie, Jezu, jak ta legenda strzela, to jestem w szoku totalnym. Zwróćcie uwagę, co ona robi, cyk. Ja dziękuję, no czuję, że słuchajcie, e, z tą postacią szybko uda mi się e, wbić sporo puszek. Warto, jak widzicie, kupować oferty w tej gierce, bo no wypada z nich mnóstwo postaci, już drugi raz, słuchajcie, się to potwierdziło. W poprzednim odcinku, jak kupowałem oferty, to odblokowaliśmy pięciu nowych zadymiarzy, a te oferty wcale nie są drogie. To jest, słuchajcie, w tym najlepsze, że one kosztują po pięć, osiem, dziewięć złotych, więc to naprawdę, słuchajcie, nie jest jakoś super dużo, no ale jak widzicie, naprawdę warto. Problem jest tylko taki, że e, teraz przegrywam e, I nie wiem właściwie, jak mógłbym zrobić tak, żeby nie przegrywać, bo jak widzicie, tutaj bardzo ładnie mnie puszuje. Musimy puścić chyba Kroko, dobra. Niech Kroko zje tę pandę, dobra. Kroko trzymał pandę, zaraz puścimy znowu tę legendę, bo fajnie, słuchajcie, gdyby udało się nią strzelić jakąś brameczkę. No nie ukrywam, żeby się przydało, dobra. Puszczamy tutaj naszego, proszę bardzo, nowego legendarnego gracza i jak widzicie, mamy jeden do dwóch. Przegrywam jeszcze póki co, ale mam nadzieję, że za chwilę się to zmieni. Dobra, tam leci znowu ta małpa i zwróćcie uwagę, no nie wierzę, słuchajcie. Nie, dobra, zagrajmy, słuchajcie, jeszcze raz, bo ta małpa była prze, przesa, prze, przesadzona, słuchajcie. Ta małpa jest zbyt dobra po prostu, jeśli chodzi o Rumble Hockey'a. Dobra, patrzcie, jak teraz skacze moja legenda, no pięknie to wygląda. Bardzo fajnie, słuchajcie, gra, bardzo fajnie się zachowuje. Ma mega mocny strzał i fajnie tak wskakuje, słuchajcie, na ten krążek, nieważne gdzie on jest, to jak widzicie, zawsze tam leci i po chwili po prostu oddaje strzał. Bardzo fajnie to działa. No jestem strasznie zadowolony, że mam tę postać i mamy jeden zero. Zobaczymy, czy będzie dwa zero. Mamy, słuchajcie, dwa zero. Idealnie się ułożyło, bardzo łatwy meczek się zapowiada. On puścił na nas tutaj Frogiego, dobra. Okej, no właśnie chciałem powiedzieć, że Frogiego trzeba jak najszybciej pokonać, bo może być zagrożeniem i faktycznie, słuchajcie, tym zagrożeniem był. E, puśćmy teraz tutaj naszego e, wspaniałego e, pierwszego legendarnego gracza. Dobra, on tam próbuje działać, niestety nie udało się, słuchajcie. Mamy dwa do dwóch aktualnie, ale czuję, że teraz może, słuchajcie, dać radę trafić. Pyk, proszę bardzo, prawie, tak niewiele zabrakło, że szok. Teraz mamy, jak widzicie, mamy trzy do dwóch i mamy winka. Ta postać to jest, słuchajcie, po prostu coś pięknego. Zobaczymy, jak pójdzie nam w tym meczu i e, jak widzicie, gościu ma hipdozera. Ja zamieniłem hipdozera właśnie na em, tego mojego, e, na tą moją legendę, bo wydaje mi się, że taki deck będzie troszeczkę lepszy. Wydaje mi się, że łatwo będzie, słuchajcie, teraz się e, te pucharki wbijało. On, jak widzicie, ma teraz piłeczkę i proszę bardzo, jeden zero. Nie no, mega kozacko, słuchajcie, ja strasznie, słuchajcie, się w tej grze zakochałem, bardzo mi się ona podoba. E, mam zamiar na pewno nagrywać z niej odcinki, więc subskrybujcie kanał, jeżeli wam ta gierka również się e, podoba. Coraz więcej youtuberów będzie ją nagrywało. Moim zdaniem ta gierka będzie naprawdę hitem, więc jeśli nie wierzycie, wpadnijcie tutaj za dwa miesiące i zobaczymy, jak to wszystko się potoczy, bo wydaje mi się, słuchajcie, że naprawdę gierka może namieszać, ale namieszać może też, słuchajcie, ten, ta małpa, która znowu nam strzeliła. I ta małpa to jest postać, na którą teraz chyba będę najbardziej polował, bo powiem wam szczerze, że to, co ta małpa robi, to jest coś niemożliwego, ale mamy, słuchajcie, dwa do jednego. On puścił hipdozera, więc trzeba go skontrować naszym Kroko. Puśćmy tam, słuchajcie, Kroko, okej, prawie dało, uda, daliśmy radę strzelić, słuchajcie, trzecią brameczkę. Tutaj mamy, mamy zwycięstwo. No i słuchajcie, łatwiutko. Tak czy inaczej, moi drodzy, wydaje mi się, że na tym chyba wystarczy. Odblokowaliśmy nową legendę, przetestowaliśmy ją, gra się nią kozacko, więc czuję, że w kolejnym odcinku będę miał dużo więcej pucharków, a jeśli jesteście ciekawi, ile to będzie, to subskrybujcie kanał. Grajcie w tę gierkę, link do jej pobrania jest podany w opisie. Klikajcie w ten link, żeby dostać, słuchajcie, darmową skrzyneczkę, w której macie gwarantowane sto gemów oraz gwarantowaną, słuchajcie, em, jakąś fajną postać. A z mojej strony póki co to było na tyle. Dzięki wielkie za uwagę, mam nadzieję, że się spodobał. Jeśli tak, słuchajcie, lajka i widzimy się w kolejnym odcinku.